Miejsce znane, lubiane, niestety przed sekundą przykry incydent. Zwróciłem Państwu uwagę, żeby nie wchodzili na mury. No to jest zabytek, który jednak ma kilkaset lat, więc uważam, że szacunek temu miejscu się należy, tym bardziej, że z tamtych murów niewiele już zostało, więc no, szanujmy dziedzictwo, którego no, nie powinno się dewastować. Dobra, już mi kurwienie przeszło, bo musiałem ją troszeczkę opierniczyć, tą kobitkę. Poszukam, dzisiaj nie będę mówił o Zawieprzycach, o zamku, o pałacu, tylko skupię się na zieleni, ponieważ ta piękna robinia akacjowa obok lipa, czyli potężne miododajne drzewa, skłoniły mnie do tego, żeby nagrać taki krótki materiał o lipie Jana III, no króla Jana III Sobieskiego. Otóż ów król bardzo często przebywa właśnie w Zawieprzycach i no jest taka czy legenda, czy no tak powiadały, czy pisały kroniki, że Jan III Sobieski posadził lipę tutaj akurat właśnie w tym pałacu, wokół pałacu w parku, który tutaj został założony. Pierwotnie pałac był założony w stylu włoskim i akurat to drzewo, o którym wspomniałem, tak zwana lipa Jana III Sobieskiego, ona przetrwała naprawdę wiele, przetrwała zawieruchy, no kilkaset lat, ale nie przetrwała pewnej wichury z bodajże lat 70. Tutaj widzę jakieś przewrócone drzewo, ale nie sądzę, żeby to była ta lipa, ponieważ ów obiekt ten, nazwijmy to zabytek, miał 8 czy 7 metrów w obwodzie, więc to było naprawdę potężne drzewo. Nie wiem, gdzie znajduje się, gdzie ono rosło. Jest ono widoczne w filmie, w jakimś fabularnym filmie. Pokażę fragment, jeżeli uda mi się go.
Cóż to za niezwykłe drzewo?
Składano tu niegdyś ofiary z ludzi.
O, łaskawi panowie, na miłość boską.
Rzućcie kopiejkę na kieliszek wódki.
znaleźć. Natomiast w tej chwili no, próbuję sobie gdzieś tam podumać, gdzie to drzewo jest. Według informacji znalezionych gdzieś tam w sieci, podobno udało się wyhodować jakąś sadzoneczkę niewielką, która jest właśnie z tegoż drzewa, z tej lipy, więc być może jest tutaj w jakiś sposób oznaczone to niewielkie drzewko i zobaczymy miejsce, jeżeli uda się je odnaleźć, gdzie król Jan III Sobieski posadził tą lipę. No, powiem szczerze, że przykra sprawa, przetrwało tyle lat, było tak potężnych rozmiarów, ale już do naszych czasów niestety nie mieliśmy okazji tego drzewa zobaczyć. Bardzo ładne miejsce, urokliwe. Nie tylko Ogród Saski jest godnym miejscem do odwiedzania. Jest tutaj piękny drzewostan, mamy kasztanowce, mamy głównie lipy i wprawdzie jest końcówka maja, ale zapach jest, no już czuć tą taką, nazwijmy to taką słodycz tych drzew miododajnych, więc to naprawdę spacer w takim miejscu nieźle dotlenia i relaksuje. I już nawet złość na tą panią, która weszła na stare mury dawnego zamku, dewastując swoim tyłkiem i buciorami kilkusetletnie cegły, już mi pomału na nią wnerwienie przechodzi. I tu właśnie fajne założenia takie, że mamy tam na wprost aleję. No tu akurat, poczekajcie. Tu mamy jakąś tablicę informacyjną. Tutaj super. Tutaj rosła słynna lipa Sobieskiego. Proszę bardzo. Bardzo się cieszę, że udało mi się znaleźć. I tutaj z takiej drewnianej, nie wiem jak to się fachowo nazywa, takiej oblamówki, faszyny, czy jak zwał, tak zwał, jest mniej więcej, no nie wiem czy będzie to aż tak bardzo widoczne, widać zarys tego drzewa, jak ono miało potężną koronę. Przepraszam, pień. I ta lipa właśnie prawdopodobnie była to jakaś odnóżka tej dużej, która została powalona przez wichurę z lat 70., więc jest to, można powiedzieć, no taki dowód na to, że jednak przyroda czasami potrafi być, no może nie nieśmiertelna, ale niemalże wieczna w porównaniu z naszym krótkim ludzkim żywotem, czyli 300-letnia ponad lipa o średnicy obwodzie bodajże 8 metrów, powalona przez wichurę, a tu mamy już drzewo, które jest całkiem pokaźnych rozmiarów, czyli to jest drzewo około 50-letnie.
Tutaj kończąc już wyprawę, mijamy urokliwe ruiny, niestety troszkę zaniedbane. Tutaj gmina mogłaby jednak te drzewa pousuwać, żeby wyeksponować bardziej mury. To oczywiście zabudowania kompleksu parku w Zawieprzycach. Widzimy wyraźnie lata świetności już za sobą. Piękna kolumnada, musiało to robić wrażenie. Jednak no, przykre, że te nasze zabytki są w takim stanie, w jakim są. Zobaczcie, jaka potężna belka. Być może to jest modrzew. Jest tutaj akurat jakieś boniowania jeszcze widzę zostały na elewacji. I potężne, jakie, zobaczcie, jakie duże cegły. Przykre, że te nasze zabytki po wojnach szwedzkich, które właśnie ucierpiały w wyniku tych działań, nie są w jakiś tam sposób remontowane, popadają w taką, nazwijmy to, dobrowolną ruinę. Mówię dobrowolną, bo jednak gmina, nie dbając o to, przyzwala, żeby to jednak pozwala, żeby to jednak niszczało, co no jest jednak martwiące, bo te miejsca tracą swój urok. O ile ten zespół pałacowo-parkowy, drzewa, no da się w jakiś tam sposób utrzymać, one sobie bez naszej pomocy poradzą, to jednak zabytki, zwłaszcza tak leciwe, które nadszarpnięte nie tyle upływającym czasem, co jednak jego historią wojenną głównie, no, powoduje to, że jednak tych obiektów, tych zabytków mamy niestety coraz mniej. Tam w oddali jest taka niewielka dolina, tam płynie ciek wodny, niestety zarośnięty. Nie znam nazwy tego cieku wodnego, ale proszę zwrócić uwagę, jak walory obronne były tutaj fajnie mogły być wykorzystywane i są bardzo ładnie zarysowane w terenie, zwłaszcza widać, jak jest skoszona łąka, czyli mamy tam ciek wodny, który mógł być spiętrzony w razie W i tam na wprost mamy właśnie jakieś oczko, jakąś sadzawkę, jakieś bajoro może, dawne pozostałości po fosie, a tu właśnie już zabudowania właśnie zespołu w Zawieprzycach. I tu piękna aleja, do której zaraz sobie wejdę. Piękny drzewostan, no głównie takie, nazwijmy to, gatunki no pospolite, czyli mamy tam potężnego jesiona, widzę kasztanowców dosyć sporo, robini akacjowej, gdzieniegdzie klon, no bo to dosyć jest inwazyjna roślina. I tak troszeczkę od kuchni, tu też cały czas mamy właśnie zabudowania, mamy cały czas mury, które ten park... Ja sobie pozwolę jednak przejść nie tą ścieżką, tylko jednak wrócić do tego, no bądź co bądź romantycznego miejsca, bo jednak są to takie Ogrody, parki, w których po niedzielnych obiadach, po mszy świętej zapewne mieszkańcy, właściciele ziemscy ówcześni mogli sobie taką uciąć relaksującą taki spacerek w parku. Także miejsce naprawdę znakomite. Cieszę się, że nikogo nie ma. Oprócz tej patologii, o której wspomniałem wcześniej. Czasami staram się moją gadaninę uciąć, żebyście posłuchali śpiewu ptaków. No to zobaczcie proszę jeszcze taką rzecz. Tu mamy w tym momencie aleję, aczkolwiek niewykluczone, że dawniej aleja biegła w tym miejscu pomiędzy szpalerem lip. To są naprawdę potężne drzewa. Spójrzcie w górę, jak one są już naprawdę rosłe. To są już gatunki, okazy już dobijające spokojnie do setki, więc o taki spacer na pewno po niedzielnym obiedzie, po niedzielnej uczcie gdzieś w pałacu tutaj obok, na której się jadło wspaniałości ziemi lubelskiej, przyrządzone przez naprawdę pewnie mistrzów kucharskich. Musiało to robić niesamowite wrażenie. Szczerze, no, chciałbym spróbować takiego, tak zobaczyć, jak właśnie w dawnych czasach sobie ta szlachta urządzała taki oto, jak spędzali taką właśnie niedzielę po takim pysznym obiedzie. Bardzo ładne miejsce, naprawdę fajne miejsce. Cieszę się, że nie jest ono zniszczone, oblegane przez wielu turystów, bo jednak ludzie, wiadomo, czasami powodują, że nie da się nagrać materiału. No tu akurat nie ma z tym problemu. O zamku nie mówię, o zamku był filmik, ale o parku jednak tutaj chciałem troszeczkę bardziej pokazać, jak wygląda park na stan, na dzień, na koniec maja, właściwie połowę maja 24 roku. Miejmy nadzieję, że ten drzewostan, otóż widać, że lipy zaczynają kwitnąć, że ten drzewostan przetrwa jeszcze nie jedną burzę, bo jednak tego typu zabytki przyrodnicze cieszą oko i sprawiają, że ten teren jest niezwykle bogaty, nie tylko właśnie w elementy architektoniczne, jak i też całe kompleksy Parkowe. Miejsce blisko od Lublina. Widać też jest troszeczkę nasadzeń, też głównie drzewa, które tutaj rosły. Tu mamy akurat jakiś grab, ale już lipy, tu przynajmniej 3-4 gatunki, właściwie odmiany lip widziałem, więc widać, że dbane jest o drzewostan, o dobór tych gatunków, że jednak są te drzewa uzupełniane. No i pójdę pod akację, pod te robinie, bo one pachną naprawdę. Tutaj już czuć zapach. Tu mamy jeszcze jakąś piękną, potężną lipę tu z prawej strony. Zobaczcie, jak to wszystko. Już stąd czuć już zapach tej robini. Pięknie, naprawdę piękne miejsce. Nie wiem, czy słychać, ale bzyczy jak w ulu. Wiecie, co to znaczy? Takie drzewa powinno się sadzić w miastach, żeby jednak te pszczoły... Oto mamy akurat zajętą pszczółkę. Nie wiem, czy ją widać. One są wszystkie pozajmowane, mają tutaj robotę. Więc takie oto właśnie gatunki drzew, które pięknie pachną. Nie odda tego film niestety, ale musicie mi wierzyć na słowo, że ta robinia, ona tak pachnie, że chętnie bym zjadł te kwiaty.